Dobra, proszę Państwa. <clears throat> Poprzedni odcinek mi się nie za bardzo podobał.
Spencer, we loaded the first pod with a hiker. It's in the air now.
Muszę sobie przyciszyć. Trochę mi się nie podobał poprzedni odcinek ze względu
Not anymore.
na to, że się przycinał film bezczelnie. Gra chodzi płynnie, bardzo ładnie. Natomiast film tragedia momentami. Naprawdę nie mam pojęcia. Zwiększyłem jeszcze bufor do...
This one's new.
Jeszcze zwiększyłem bufor do 25 tysięcy.
They call it a hiker. It packs a fierce punch with a good spread. Not exactly subtle.
No dwa tak, czy chyba 25 tysięcy kilobajtów. To jest 25 mega, tak? No to mam taki bufor. Nie wiem, czy to jest dużo. Nie wiem, czy to jest mało. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Nie znam się. Nie wiem, czy to jest dużo, czy mało. Szkoda, że nie można pauzy zrobić w tym. No ale to nic. Aha! No co to miało być? Au, au, au. Teraz mamy taki shotgunik.
Oh, that must have hurt.
Przyjemny ten shotgunik, trzeba przyznać, tylko mało do niego amunicji jest. Niestety do tych broni, które oni nam tu spuszczają, to tej amunicji nie jest za dużo. Niestety. To miejsce mi się z czymś kojarzy. Ja nie wiem, czy ja tu kiedyś nie wrócę. W sensie, no, w czasie gry. Prawda. Dobra, tymczasem wracamy. No to skakanie to jest zarąbiaszcza rzecz po prostu. Bo ja nie ten klawisz. Dobra.
Try and hide.
Punkt kontrolny. Przecież ja już tam byłem.
Wherever you hide.
O kurde, jaki pluton egzekucyjny. Przecież ja tam byłem, czyż nie?
A, tam trzeba wejść, ale wiecie co? Ja mam ochotę jeszcze zbadać teren. Mam ochotę zbadać teren. Tak, wydaje mi się, że ja tu się pojawię jeszcze raz. Chronologicznie w czasie gry. Tylko będzie tutaj coś innego. Wylezę tam stamtąd, z tych płomieni. I będę tu walczył z takimi... No i zobaczycie. No. Można tu trochę pozwiedzać. Co jest miłe. Ja stąd przyszedłem zasadniczo. Tak. Zasadniczo stąd przyszedłem. A co za zaskoczenie, prawda? Dobrze się tam panowie skumulowali. <laughs> A się rozpierzchli. Się rozpierzchli niczym coś.
Nailed ya!
<laughs> Ta, człowieku, ledwo przeżyłeś. Nelda. Dobra. Wszyscy martwi, możemy jechać <laughs> dalej. Chłop żywemu nie przepuści przecież, nie? Zwłaszcza takiemu żywemu, co do nas strzela. Dobra. Idziemy dalej. Oczywiście nie włączyłem żadnego stopera. Załóżmy, że to będzie krótki odcinek. Niepotrzebnie zmarnowałem dwa strzały. Chyba ktoś mi się tu jeszcze kręcił, coś mi się zdaje. Dobra, i po amunicji. Ale i tak fajnie było. Śmierć z przestworzy, bardzo dobrze. Nie chcę tego oglądać. No, za chwilę zobaczycie nowy cios. Cios z karate.
Whoa, nice move. I wouldn't want to be caught in that shockwave.
Prawda?
Armstrong, status report.
I'm in the middle of something, Secretary. Maybe you could ask Joe.
Jesteś w środku rury.
I outrank you both, Major, and don't you forget it. You report to me at my say-so.
Fine. Here's the report. The city is in ruins. Everybody's dead. Is that what you were looking for?
Oh, spare me the melodrama. I'll be checking in on you, Major.
Ups.
I run this mission, not Joe.
Proszę.
That must have hurt!
Z pewnością. Czy ktoś tu jeszcze żywie? Mam nadzieję, że nie. Wyłączanie pola minowego, jak zwykle najbardziej przydatna rzecz. Dobra, nie chcę mi się tego czytać. Jeżeli ktoś chce, proszę bardzo, niech sobie czytnie.
Spencer, incoming paratroopers.
A tymczasem
Watch out.
incoming co? Zaraz, gdzieś tu jest... A. No właśnie, moje zaopatrzenie. W zasadzie to amunicja. Wracamy, jak widzę, tą samą drogą.
Did you see when the bomb went off? No, I was in a burack at the time, but I felt it. Shit, I couldn't believe it. I knew there was...
<laughs> Dwóch naraz. Dobre. Prosto w pysk osiągnąłem. Fantastyczne osiągnięcie. Dobra, nie wiem, gdzie teraz. No, gdzieś tam przed siebie, no. W każdym bądź razie. Ups. Ale żeś mu przyłożył. Musimy tam... Nie, tam już byliśmy. Dobra, punkt kontrolny. No i znowu najbardziej przydatne pole minowe na świecie. Dosyć nieźle, skutecznie. To na pewno.
Down there, Spencer. Those were developed while you were in the brig. They're called biomechs, mechanized infantry suits. They're tough as nails and armed to the teeth.
No, pierwsze mechy tak zwane, z którymi będziemy musieli walczyć. A w zasadzie biomechy. Ale te są jeszcze proste, bo są nieruchliwe. No i trzeba... Taktyka na nich jest dość prosta. Trzeba się do nich... Trzeba ich zajść od tyłu i właśnie dać im takiego kopa w ten świecący coś. Jak już im damy takiego kopa, to trzeba tego kopa im powtórzyć jeszcze ze dwa razy. Ups. Dobra. Prawda? Tu właśnie moja żona podziwia. No prawie. Tak naprawdę on nazywa się Spencer i jest jakimś komandosem biomechanicznym. Dobra. Gdzie? A, tak, tak. Tylko niestety nie ma jej w tym miejscu. <laughs> Auć, auć, auć. Dobra.
Very nice, Spencer. I knew you were the right man for the job.
Gdzie? Nie, to niebieskie to jest promieniowanie radioaktywne. Tam się nie wchodzi. No to jest po jakieś miasto, po jakiejś bombie czy coś. Dobra, proszę Państwa, będziemy kończyli odcinek w tym miejscu.
Czemu?
Gdyż nagrywam już od kilkunastu minut chyba, tak mi się wydaje.
We have a new objective for you. An FSA recon plane was shot down before you were sent in.
O!
Ale ja nie podniosę,
We could use the data from their black box.
Chyba, że
Head to these coordinates and find it.
Jakaś dziwna bomba, nie wiemy jaka.
Who knows, maybe the team can be rescued too.
To będzie fajny, fajny etap. Naprawdę tutaj będzie dużo skakania, dużo wysokich budynków.
Always the mission over the man. Why am I not surprised, Joe?
Polecam. Także zapraszam do następnego odcinka.
Stow it. This isn't about you.
I dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.
No super, no.
Cześć.
To był super.